Inwestowanie jakiekolwiek, czy w krypto, czy na innych rynkach finansowych, to nie jest sprint, a maraton. Maraton, którego nie rozumieją ludzie. Nie rozumieją, czym jest proces, nie rozumieją, jak działa proces. Po prostu mówią, czemu to nie działa? Widać, że nie działa, bo oni tylko wierzą w początek i koniec. Chcesz mieć wyniki jak z Twittera? To zacznij patrzeć tak jak oni. Długoterminowo. Zaczniesz teraz i patrz tylko na proces. Nigdy na koniec. Końca lepiej, żeby nie było. Ja nie szukam projektów, które mi zrobią 10 razy w tygodniu. Ja szukam projektów, które mają fundament, które są bezpieczne i które mają szansę na zrobienie razy 10, ale w kwestii długoterminowości. Bo możesz zyskać razy 10 bardzo szybko, ale możesz stracić razy 20 jeszcze szybciej. Jak rynek spada, ja dokupuję, a nie panikuję. Jak rynek rośnie, wtedy się sprzedaje. Bo ja nie liczę dni, tylko etapy. Zaobserwuj mnie, jeśli grasz też w długoterminową grę.